Partnerami kanału są I T Online, wsparcie w wyborze infrastruktury I T oraz jej najlepszych dostawców, Madu, usługi z zakresu projektowania i dostarczania architektury serwerowej. Linki do partnerów w opisie materiału. Macierze dyskowe, a więc urządzenia do przechowywania naszych jakże ważnych danych, wciąż są fundamentem niemal każdej infrastruktury data center. To, że rozwiązanie musi być skalowalne, wydajne oraz niezawodne, jest dość oczywiste, jednak wciąż musimy decydować, czy ma to być macierz blokowa, plikowa, a może posiadać funkcjonalności storage'u obiektowego. Często musimy też wybrać, w jaki rodzaj interfejsów ma być wyposażona nasza macierz, czy ma obsługiwać dyski tradycyjne, czy też pracować w modelu all flash. Aby nieco ułatwić ten wybór i sprawdzić, czy wybierając jedno rozwiązanie możemy zaadresować wszystkie te wymagania, postanowiłem przyjrzeć się nieco bliżej jednej z najpopularniejszych macierzy na naszym rynku, a więc macierzy netapp F A S dwadzieścia siedem pięćdziesiąt. W tym celu pojadę jutro do znajomych z firmy A D T Group, która na co dzień zajmuje się dostarczaniem rozwiązań w obszarze zarządzania danymi, aby poznać i przedstawić też Wam popularną macierz amerykańskiego producenta. Bardzo ważna rzecz. Wraz z wymienionymi partnerami będziemy też mieli dla Was konkurs, jakiego chyba jeszcze nie było w historii mojego kanału. Do zgarnięcia będą inteligentne głośniki Xiaomi. Więcej o konkursie i ankiecie powiem za chwilę. No, cześć Marcin. Tak, tak. Będę jutro o dziesiątej. Yy, ale jak to dzisiaj? Jesteśmy umówieni na dziś? A, jutro macierz jedzie na testy do klienta. Nie, nie, oczywiście, że pamiętam. Będę na czas. O kurwa, źle zapisałem daty. Ale jest szósta trzydzieści, powinno się udać. Nie, tym nie zdążę. Ale tym powinno się udać.
Wcześniej nie zdążyłem powiedzieć, ja nazywam się Marcel Guzenda, na co dzień jestem konsultantem I T, pomagam klientom w doborze rozwiązań z obszaru sieci komputerowych, data center i to głównie o tych technologiach usłyszycie na moim kanale. Oczywiście, jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału. Możecie też udostępnić go w swoich social mediach albo podesłać Waszym znajomym. Pamiętajcie też o zapisaniu się do mojego newslettera, w ramach którego otrzymacie nie tylko powiadomienia o nowych odcinkach, ale także ich opisy oraz materiały dodatkowe. Wracając do samego NetAppa, to zanim przejdziemy do, do dzisiejszej macierzy, a więc do FASa dwadzieścia siedem pięćdziesiąt, dwa słowa o, o, ogólnie o macierzach NetApp. Wiele osób ze świata I T kojarzy je głównie jako macierze plikowe. I jest to prawda, ponieważ producent w początkowych swoich produktach głównie na tym właśnie się skupiał. Mówiono nawet, że NetApp to filery. Z czasem jednak producent sukcesywnie dodawał, y, i, i rozwijał obsługę protokołów blokowych i dziś mamy do czynienia y, z sytuacją, w której jedna macierz obsługuje zarówno protokoły plikowe, jak i protokoły blokowe. Możemy więc mówić, że są to macierze Unified. Skoro jesteśmy już przy protokole blokowym, warto wspomnieć, że w portfolio NetAppa jest tak zwana seria E, a więc proste macierze zorientowane właśnie na obsługę protokołu blokowego. Macierze NetAppa były lubiane szczególnie przez Linuxowców, ponieważ no, na pokładzie mogliśmy właśnie znaleźć Linuxa, w którym mogliśmy wykonać bardzo wiele operacji. Na początku interfejs graficzny był dosyć ubogi, natomiast wiem, że z czasem był on mocno rozwijany i ciekawi mnie bardzo, jak to wygląda dzisiaj. Osobiście miałem okazję wdrażać kilka NetAppów, zarówno FASów, jak i serii E. Natomiast takim najciekawszym moim wdrożeniem to było wdrożenie właśnie dwóch klastrów macierzy F A S. To była chyba jeszcze seria dwa pięćset. Było to dla jednej z instytucji finansowej. Takim najciekawszym elementem tego wdrożenia było to, że macierze zostały wdrożone w dwóch oddzielonych geograficznie lokalizacjach. Między tymi lokalizacjami została uruchomiona funkcjonalność snapmirror, a więc replikowanie w czasie rzeczywistym. Rozumiecie? Każda dana zapisana na, na macierzy A jest niemal w tym samym czasie replikowana do macierzy B. To oczywiście zapewnia bardzo wysoki poziom bezpieczeństwa tych danych oraz możliwość niemal natychmiastowego sięgnięcia po dane właśnie na macierzy zapasowej.
Okej, jestem na miejscu, udało się zdążyć na czas. Idziemy zobaczyć sprzęt, dla jakiego tu przyjechałem. Miałem opowiedzieć Wam o macierzy F A S dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt, natomiast uznałem, że skoro przyjechałem już do Warszawy, przepytam lepszego zawodnika. Ze mną jest Marcin, inżynier w A D T. Marcin, powiedz, czym się tutaj zajmujesz i dlaczego akurat NetAppem?
W A D T jestem odpowiedzialny za wsparcie sprzedażowe, projektowanie, wdroże-, wdrożenia, migrację oraz utrzymanie systemów storage'owych opartych o technologię netapp F A S.
To można powiedzieć człowiek orkiestra, tak? W obszarze przechowywania, rozumiem, danych też zgaduję, że ich backupu, zabezpieczania. Super. Dzisiaj spotykamy się, żeby pogadać i widzom przedstawić nieco szerzej macierz i serię w ogóle macierzy F A S-a dwa tysiące siedemset, bo też jest seria E, wiadomo, dosyć popularna. Czy my możemy powiedzieć, że dwa tysiące siedemset to jest najpopularniejsza seria na naszym rynku?
Nie, myślę, że w Polsce zdecydowanie więcej wdrożeń odbywa się na wyższych modelach osiem, tak, osiem trzysta, osiem siedemset.
Czyli duże macierze, tak? To jest seria osiem tysięcy w górę. To jest bardzo ciekawe, bo zazwyczaj te midrange'owe macierze najlepiej się sprzedają. Seria dwa tysiące siedemset nie jest z nami od wczoraj, jest już chwilę na rynku, prawda?
Nie, jest z nami od połowy dwa tysiące osiemnastego roku, więc jest to już wygrzana konstrukcja.
Jest wygrzana właśnie. Ja też pamiętam, że ten cykl życia produktów w NetAppie jest dosyć, dosyć długi. Tak jak ja pamiętam, w dwa tysiące trzynastym roku wdrażałem macierz w serii dwa tysiące pięćset, więc dwa tysiące pięćset dwa tysiące trzynasty, która już wtedy nie była najnowsza. Dzisiaj mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy, mamy serię dwa tysiące siedemset. To jest, to dobrze też chyba świadczy o tym, że klient jak się zdecyduje na tego NetAppa, to chwilę będzie go miał, prawda?
Tak, zdecydowanie. Ma-, seria dwa tysiące pięćset jest na dzień dzisiejszy nadal wspierana i supportowana przez NetAppa.
I jeszcze druga rzecz, że tam funkcjonalności właśnie, o które chcę Cię zapytać i o które zaraz więcej powiemy ogólnie, jeżeli chodzi o NetAppy fasowe, to ta funkcjonalność często idzie za, za softem właśnie, a nie za sprzętem, prawda?
Zgadza się.
Że to nie sprzęt, sprzęt definiuje nam co? Głównie wydajność chyba. Co się zmieniło w, w tym obszarze, jeżeli chodzi o najnowsze macierze?
Przede wszystkim NetApp idzie bardzo we wzmocnienie procesorów, czy to tak, czy też cache'u do odczytu. Seria dwa tysiące siedemset różni się od swojego poprzednika zwiększoną ilością korów, a także zwiększoną ilością cache'u do odczytu.
Dokładną specyfikację macierzy NetApp, jak każdego innego sprzętu, każdy oczywiście może sprawdzić. Natomiast korzystając z okazji, że mamy dostęp do tej macierzy, yy, będę chciał, żeby Marcin mi kilka elementów pokazał, mi oraz oczywiście Wam. Zaczniemy od dysków, bo te jak zwykle są takim fundamentalnym elementem, ale też w każdej macierzy raczej są takie same, prawda? Tutaj dużej magii nie ma, ale powiedz mi, Marcin, jedną rzecz, bo u różnych producentów różnie to wygląda. To jest macierz all-flashowa czy hybrydowa?
To, ten model akurat jest to model hybrydowy, więc możemy włożyć w niego dyski i talerzowe, i dyski S S D.
I dyski S S D. A czy do macierzy all-flashowej, która tak by default jest zaprojektowana jako all-flashowa, czy tam też możemy dyski włożyć talerzowe, czy tam jest jakaś inna architektura?
Tam macierz jest zoptymalizowana już pod tylko, dys-, tylko i wyłącznie dyski S S D, więc
Czyli też są wewnątrz jakieś, jakieś różnice, jeżeli chodzi ogólnie o architekturę macierzy, kontrolery i tak dalej. Kuku możemy zrobić, wkładając tam taki dysk yy, tradycyjny, nazwijmy to.
tak, możemy, ale różnicy, jeżeli chodzi o sam sprzęt, yy, nie ma żadnej.
Dobra, czyli tutaj mamy tą, tą elastyczność. Dzisiaj mamy model dwadzieścia siedem pięćdziesiąt, dwudziestoczterodyskowy. Ta macierz jaką ma tu specyfikację?
Ten model jest wyposażony w dwadzieścia cztery dyski jeden przecinek osiem terabajta.
S S D.
Talerzowe.
Dyski talerzowe.
dziesięć K.
Wspomniałeś o większym w stosunku do poprzedniej serii cache'u, tak? To jest cache, rozumiem, przez, realizowany przez jakąś kartę, więc chyba się musimy przenieść albo najpierw właśnie, po, po, gdzie to... A, no tak, na kontrolerze, tak?
Możemy wyciągnąć kontroler bezpośrednio.
A więc mamy to kontroler. Yy, kontrolery oczywiście są dwa. Czy tą macierz możemy, yy, możemy tak jak kiedyś z jednym kontrolerem, yy, z jednym kontrolerem kupić?
Tak, możemy, ale nie jest to rekomendowane rozwiązanie.
Nie jest to oczywiście rekomendowane, tak, nie mamy tej redundancji. Tak. A więc kontroler, klasyka gatunku, bateria do podtrzymania zrzutu pewnie danych na wypadek, yy, gdy prądu nam zabraknie. Mówiłeś karta jednoterabajtowa na kontroler, tak?
Tak. Ten model jest wyposażony w kartę N V M E. Karta ta służy jako cache odczytu.
Okej. Ale taka mo- może też posłużyć jako dysk zewnętrzny do przechowywania materiału wideo, tak? I <laughs> będzie działała.
Będzie.
No dobra, ale pewnie trochę za drogi gips, lepiej kupić, lepiej kupić dedykowaną. Okej, widzę tradycyjny RAM w miarę i to mamy kontroler.
Karta mezazinowa.
Od razu rozumiem, że część sieciowa też jest w kontroler, że tak powiem, z kontrolerem zintegrowana, tak?
Przez kartę Mesa Z I N.
Ok, karta robi nam za porty.
Mamy porty U T A, które mogą być portami Fibre Channel lub portami ethernetowymi.
Mhm. Bo to nie jest standard generalnie w macierzach, takie porty Unified, tak?
Nie.
Różni producenci mają różne do tego podejście, natomiast właśnie już wspominałem dzisiaj, że właśnie porty U T A, i to są chyba U T A dwa, tak? Druga wersja tych portów. Od poprzedniej różnią się jeszcze obsługą też jednogigowych połączeń, z tego co pamiętam, U T A chyba tylko dychę robiła. Jest jeszcze jeden jakiś y, szczegół. Y, to są porty, rozumiem, Ethernet dziesięć giga, y, a Fiber Channel zrobił osiem czy szesnaście?
szesnaście giga.
szesnaście giga.
Mogą to być też porty jednogigowe przy zastosowaniu odpowiednich wkładek miedziowych.
Tutaj środka więcej nie rozbierzemy, bo jak to w, we współczesnych macierzach, macierze nie otwierają się niestety, albo istety, tak jak serwery, yy, więc chowamy, chowamy kontroler. Zasilacze oczywiście też są redundantne. Tu więcej nic nie zobaczymy. Natomiast co mnie ciekawi, to tak jak Wam wspominałem, interesuje mnie, jak wygląda dzisiaj ONTAP, a więc, a więc software, który na pokładzie tej macierzy działa i który obsługuje wszystkie funkcjonalności. Więc przejdziemy teraz do komputera, żeby Marcin pokazał mi kilka takich funkcjonalności i żebyśmy mogli, żebym ja mógł go o to przepytać. Tak jak obiecałem, zajrzymy teraz do interfejsu ONTAP System Manager, bo to niejako z jego poziomu sterujemy macierzą, ale też z jego poziomu możemy zobaczyć funkcje, feature'y, o których części już wspominaliśmy, a jeszcze o kilka będę chciał Marcina dopytać. Marcin, pierwsza rzecz, NetApp F A S, a więc macierz Unified. Pokazywaliśmy uniwersalne porty. Jak to wygląda z poziomu software'owego? Gdzie my możemy zobaczyć do obsługi jakich protokołów macierz jest dostosowana i też czy możemy podejrzeć właśnie te interfejsy, które, na które zerkaliśmy fizycznie.
Definicja wszystkich protokołów odbywa się w zakładce Storage V Ms. Po przejściu w coś, co się nazywa potocznie vServer, naszym oczom się pokazuje już tutaj możliwość konfiguracji, włączenia każdego z protokołu, na który, który macierz obsługuje z osobna.
Tak, ja widzę teraz, jest N F S, jest C I F S, a więc podstawowe protokoły plikowe, no i iSCSI i F C jako protokoły blokowe, prawda? Jeszcze jedna rzecz związana właśnie z protokołami. Jak to wygląda z praktycznego punktu widzenia? Jeżeli chcę założyć y, zasób pod pliki, to zakładam, rozumiem, wolumen, tak? Jeżeli chcę, y, jeżeli chcę założyć zasób pod, y, pod blok, to zakładam Luna. Popraw mnie, jeżeli,
się mylę, jeżeli coś przekręcam.
Dokładnie tak. Jeżeli chcemy utworzyć zasób plikowy, tworzymy wolumen, na wolumenie tworzymy share, czy to C I F S-owy, czy N F S-owy. Analogicznie dla zasobów blokowych, jeżeli chcemy iSCSI lub F C, tworzymy wolumen, na który zakładamy już L U N.
Okej, powiedz mi proszę, czy kwestia obsługi protokołów wynika z modelu licencjonowania i właśnie jak ten model wygląda?
NetApp ma dwie podstawowe licencje. Pierwszą licencją jest Base Bundle, w którym mamy zalicencjonowane wszystkie protokoły blok-, blokowe, plikowe oraz obiektowe. Mamy także możliwość w podstawowej licencji tworzenia snapshotów lub stworzenia metroclustra oraz Premium Bundle, który zawiera licencje replikacyjne na SnapMirrory i Snap Manager.
Marcin, ja pamiętam jako tą podstawową metodę replikacji właśnie funkcjonalność SnapMirror. Wtedy było do wyboru, czy ona ma być synchroniczna, asynchroniczna. Rozumiem, że to się nie zmieniło, dalej to tak wygląda?
SnapMirror synchroniczny przez jakiś czas nie był dostępny w ONTAPie, teraz ponownie powrócił. Więc tak, dokładnie tak.
Powstał z, mar- z martwych, tak?
Aktualnie SnapMirror może działać jako replikacja synchroniczna lub asynchroniczna.
Dobra, różnica między SnapMirrorem a Metroclusterem?
W SnapMirrorze wybieramy konkretne zasoby, które chcemy replikować, czyli wybieramy wolumeny, więc SnapMirror daje nam możliwość replikacji pojedynczego lub kilku wolumenów, które są w danej agregacji i w RAID grupach. Zaś MetroCluster jest to replikacja już tylko synchroniczna, gdzie replikujemy całe agregacje wraz z interfejsami.
Okej, okej. Można powiedzieć, że replikujemy naszą macierz do innej macierzy, tak?
Dokładnie tak. I w tym momencie przełączenie w MetroClustrze jest naprawdę szybkie i bezstresowe, jeżeli chodzi tutaj o środowiska.
Mhm. Czyli takie środowisko trochę budujemy sobie od razu takie disaster recovery w czasie rzeczywistym i no i głównie pewnie temu celowi to służy.
Tak.
Jeszcze na chwilę do jednej funkcjonalności, która mnie ostatnio zaciekawiła, jak przeglądałem jakby możliwości współczesnego, chciałem powiedzieć NetAppów, ale tak naprawdę ONTAPa, tak? Bo to on te, te funkcjonalności dyktuje. Funkcjonalność storage'u obiektowego. Ja rozumiem, że NetApp nie jest macierzą obiektową, ale pewne funkcjonalności storage'u obiektowego lub dowiązanie macierzy do tych, do storage'u S trzy możemy wykonać, tak? Powiedz mi w dwóch słowach, jak to wygląda.
Tak, w najnowszej wersji systemu ONTAP NetApp wprowadził możliwość utworzenia serwera S trzy, więc możemy stworzyć sobie taki serwer S trzy, który będzie zawierał buckety i aplikacje, czy to systemy backupowe są w stanie podłączyć się do takiego bucketu S trzy i umieszczać tam obiekty swoje.
Ok, a więc krótkie podsumowanie. Macierz NetApp F A S seria dwa siedemset, można powiedzieć zdecydowanie, że jest to macierz w pełni Unified. To, co mi się osobiście bardzo spodobało, <laughs> jako też sieciowcowi oczywiście, to te porty U T A dwa, którymi no, może nie musimy określać przy, przy zakupie macierzy właśnie dodatkowych kart, tylko mamy później dowolność i, i tak naprawdę obsadzonymi wkładkami decydujemy, jak te porty będą działały. Fajna rzecz, szczególnie jeżeli macierz będzie obsadzona dyskami talerzowymi, to wydaje mi się, że mega dopalaczem jest taka karta N V M E jednoterowa, bo jeden terabajt na gorące dane to jest całkiem duża przestrzeń, prawda? Więc tam się dosyć sporo będzie mieliło w tym, w tym cache'u, prawda?
Tak, i można też zaznaczyć, że to jest jeden terabajt na jeden kontroler, czyli
Jeden terabajt, o, to jest, to jest ważna rzecz, jeden terabajt per kontroler, więc no, gdy kontrolery działają active-active, prawda?
tak.
Więc, więc troszkę tej przestrzeni jest. Ta funkcjonalność i możliwość uruchomienia funkcjonalności storage'u obiektowego też fajna sprawa. metrocluster to już, to już jest znany. No i też ważna rzecz to dosyć prosty, podstawowy model licencjonowania. Obiecałem Wam konkurs i to konkurs dosyć ciekawy z bardzo, że tak powiem, poważnymi nagrodami. Mianowicie mamy do rozlosowania, do rozdania wśród y, osób fajne, inteligentne głośniki od y, Xiaomi akurat, które też się integrują z Googlem, a więc, a więc pewnego rodzaju asystent y, domowy. Żeby taki głośnik zdobyć, my z Marcinem przygotujemy chyba kilka, kilka fajnych pytań. Dla nas fajnych, dla Was nieco postaramy się, żeby nie były zbyt proste, ale też nie za trudne. Oczywiście, jeżeli dzisiejszy materiał obejrzeliście w całości, to niejako odpowiedzi na te pytania dzisiaj na pewno padły. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał był dla Was wartościowy i dowiedzieliście się co najmniej kilku ciekawych rzeczy. Ja ze swojej strony dziękuję firmie A D T Group oraz NetAppowi za współpracę i możliwość realizacji dzisiejszego materiału oraz za zapewnienie ciekawych nagród dla Was. Oczywiście zapraszam Was do obejrzenia kolejnych materiałów na moim kanale oraz do odwiedzenia mnie na Instagramie. Ja tymczasem ruszam do domu. Trzymajcie się, cześć!